Proroctwa o końcu świata fascynują ludzkość od wieków, budząc zarówno nadzieję, jak i lęk. Wielu zastanawia się, kiedy nastąpi ten ostateczny moment, w którym dzieje ziemi zostaną zamknięte, a ludzkość stanie przed obliczem Boga. Maria Valtorta, włoska mistyczka i autorka objawień spisanych w monumentalnym dziele Poemat Boga Człowieka, przekazuje nam słowa Jezusa, które rzucają światło na tę tajemnicę. Jezus zapewnia, że zanim nastąpi koniec świata, pojawią się znaki, które On sam zapowiedział w Ewangelii. Zawarte w wizjach Valtorty pouczenia odzwierciedlają głęboką troskę o dusze ludzkie oraz wskazują, że proroctwa, choć często niezrozumiałe, są próbą wiary, która prowadzi do pokory i zaufania w Boży plan. W tym filmie przyjrzymy się słowom Jezusa przekazanym Marii Valtorcie, zastanawiając się, co one oznaczają dla współczesnego chrześcijanina. Jakie znaki powinny być dla nas ostrzeżeniem? Czy powinniśmy skupiać się na ich badaniu, czy raczej na pogłębianiu relacji z Bogiem? Spróbujemy znaleźć odpowiedzi w świetle objawień i nauczania Kościoła. Wysłuchajmy teraz słów Jezusa Chrystusa.
Powtarzałem wielokrotnie, że, niezależnie od tego, czy w to wierzycie, czy nie, mojego czasu nie można mierzyć waszą miarą. Błogosławieni ci, którzy uwierzą bez żądania dowodów. Teraz dodaję, proroctwo może obejmować okresy powtarzania się lub pozornego zaprzeczania, zanim ostatecznie się wypełni. W ten sposób wiara ludzi zostaje poddana próbie przez Boga. Wszystkie proroctwa, zarówno dawne, jak i współczesne, zawierają elementy, które mogą wydawać się sprzeczne. Dawne proroctwa dotyczą mojego przyjścia od czasów Adama, współczesne zaś odnoszą się do mojego powrotu teraz, choć dla mnie wasze 20 wieków to zaledwie ułamek godziny w perspektywie wieczności. Dla was może się wydawać, że zapowiedzi miały spełnić się w określonym czasie, a jednak nie doszło do ich realizacji. Jednak mój sługa widzi moim okiem, podczas gdy wy patrzycie waszym. To, co mój sługa ogłasza lub powtarza w moim imieniu, choć wydaje się wam czymś już przeszłym, może jeszcze wypełnić się w przyszłości. Dotyczy to wszystkich proroctw, także tych, które zostały dane przez największe dusze. Nawet proroctwo doskonałe, moje, dla ludzkich oczu może wydawać się błędne lub sprzeczne z faktami. Czyż nie wydaje się podczas lektury Ewangelii, że koniec świata miał nastąpić tuż po zburzeniu Jerozolimy? A jednak od tego wydarzenia minęły wieki. Znaki, które zapowiedziałem, nadejdą przed końcem świata, lecz wy, z powodu niewiedzy i lęku, uznaliście je za bliskie. Tylko ja znam chwilę ich początku i nie uznaję za konieczne ujawniać jej wam, z dobroci wobec tych, którzy będą żyli w tamtym czasie. Czy myślicie, że ja, prorok doskonały i strażnik Bożych tajemnic, mógłbym się pomylić? Czy sądzicie, że pobłądzili Piotr, Paweł, a zwłaszcza Jan, zjednoczony ze mną także po moim odejściu z tego świata? Czy Piotr nie mówił: Wszystkich zaś koniec jest bliski. Albo Paweł, żywi, pozostawieni na przyjście Pana, i dalej. Wiecie, co go teraz powstrzymuje, aby objawił się w swoim czasie. Albowiem już działa tajemnica bezbożności. Niech tylko ten, co teraz powstrzymuje, ustąpi miejsca. Wydawać się mogło, że Antychryst już działał, a jedynie Boża wola powstrzymywała jego pełne objawienie, ażebym ja mógł go unicestwić. Paweł wzywał wówczas chrześcijan, by wytrwali w wierze i opierali się działającej bezbożności. A Jan, najbardziej oświecony spośród nich, któremu objawiono niebiosa i perspektywę przyszłych wydarzeń znanych tylko Bogu, i któremu odsłoniłem serce z wszystkimi najgłębszymi tajemnicami, kończy swoją wspaniałą księgę słowami: Chwila jest bliska, a oto niebawem przyjdę. Mówi ten, który o tym świadczy, zaiste, przyjdę niebawem. Powtarzam wam teraz te same słowa, które wypowiedzieli moi święci. Jeden dzień u Pana jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. Pan nie zwleka z wypełnieniem obietnicy, choć niektórzy sądzą, że zwleka, lecz jest cierpliwy wobec was. Apostołowie mówili również, są w nich trudne do zrozumienia sprawy, które ludzie niedouczeni i słabo ugruntowani opacznie tłumaczą, tak samo jak inne pisma, na swoją własną zgubę. O, jak szczęśliwi są wierni, którzy nie potrzebują wielkich dowodów. Szczęśliwi ci, którzy ufają słowu Pana, nawet jeśli wydaje im się ono trudne do zrozumienia. Błogosławieni ci, którzy nie zadają sobie udręk jak Tomasz, który cierpiał dłużej niż inni, ponieważ nie uwierzył w moje zmartwychwstanie, a potem przez wiele dni opłakiwał fakt, że zaufał dopiero po tym, jak sam się przekonał. Unikajcie niemądrych dociekań, rodowodów, sporów i kłótni, bo są one bezużyteczne i puste, przypomina Paweł. A Jan dodaje, oto teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów, stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. I dalej mówi, ja wam nie pisałem, jakobyście nie znali prawdy, lecz dlatego, że ją znacie i że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. Bądźcie jak ci, którzy radośnie wierzą i trwają w zaufaniu do Pana, nie próbując mierzyć Jego słów ludzką logiką, ale przyjmując je w pokorze i miłości. Przypominam wam, że ten, kto powtarza słowa Boga lub przemawia w Jego imieniu, czyni to nie z własnej woli, lecz natchniony przez Ducha Świętego, jak naucza Piotr w swoim drugim liście. Mój rzecznik, sam z siebie, jest jedynie ubogą nicością. Czuję to szczególnie wyraźnie, gdy stawiam przed nim fragment pisma i mówię, wyjaśnij to.
Wtedy wydaje mu się, że jest jak ptaszek schwytany w sidła, przerażony i zagubiony. Ja, który znam jego serce, widzę, jak bardzo jest zaskoczony i jak drży, niczym student, który musi odpowiedzieć na pytanie, którego nie rozumie. I właśnie to mi się podoba. Jego niewiedza utrzymuje go w pokorze, czyniąc go delikatnym jak jedwabny welon. Jeśli chodzi o trudne fragmenty, nie jest mądrością dawać ich tym, którzy mogliby użyć ich jako oręża przeciwko moim małym. Powtarzałem już i powtarzam raz jeszcze, potrzeba wielkiej rozwagi, bo żyjecie pośród jadowitych gadów. Po cóż zaspokajać głód bezowocnej ciekawości? Nie przemawiam do was, by was zabawiać, ani by zaspokajać wasze niezdrowe pragnienia poznania przyszłości. Czy wiedza o niej zmienia wasze życie? Nie, nie oszukujcie się, nie zmieniacie się. Prawe serca czerpią wystarczająco wiele z tego, co objawiam wszystkim, nie potrzebując odsłaniania głębszych tajemnic. A inni, ci, którzy nie czynią z moich słów narzędzia budowania, używają ich, by szkodzić innym lub sobie samym. Badają moje nowe słowo, ale nie przyjmują go, opierając się wyłącznie na ludzkim świetle i metodach. A przecież mówiłem wam, że taka metoda prowadzi do zguby. Macie w dyktandach skarbnicę kamieni szlachetnych, wystarczających, by rozświetlić świat. Dlaczego chcecie wydobyć z niej jedynie te diamenty, które mogłyby posłużyć przez kilka lat, zanim siły zła je sobie przywłaszczą i zniszczą? Czy nie widzicie, że jesteście otoczeni przez wrogów Chrystusa? Ten, kto pisze, jest prowadzony przez ducha, lecz ten, kto kopiuje, musi rozumieć, co należy zachować i komu to powierzyć. Ten jeden, którego ja prowadzę, będzie w stanie zrozumieć i pobłogosławić. Zachowajcie zatem całą pracę mojego rzecznika na czas, który ja wyznaczę moim znakiem. Dawajcie ubogim tego świata to, co jest im naprawdę potrzebne, i módlcie się, aby ludzka natura nie wpłynęła na wasze wybory. Wszystko niech będzie czynione w moim duchu i dla mojej chwały.
Bracia i siostry, zastanówmy się nad głębokim przesłaniem, które Jezus przekazał Marii Valtorcie. Jego słowa nie są po to, by nas straszyć, lecz by nas przygotować. Jezus mówi wyraźnie: tylko ja znam chwilę, w której nadejdzie koniec świata i nie uważam za konieczne, byście o tym wiedzieli. Dlaczego? Ponieważ nie jest to czas na strach, ale na nawrócenie, na gotowość, na miłość. Przypomina nam, że proroctwa to nie zagadki do rozwikłania, ale wezwania do wiary i pokory. Znaki, które zapowiedział, będą widoczne, ale najważniejszy znak mamy przed sobą każdego dnia. Jest nim krzyż Chrystusa i Jego zmartwychwstanie, które nieustannie wzywają nas do przemiany życia. Jezus przestrzega także przed ludzką pychą i niezdrową ciekawością.
Mówi wyraźnie, że głód poznania przyszłości nie prowadzi do zbawienia, lecz może nas sprowadzić na manowce. W obliczu Bożych tajemnic, które przekraczają ludzkie zrozumienie, jedyną właściwą postawą jest pokora i ufność. Ci, którzy próbują analizować proroctwa wyłącznie metodami ludzkimi, często wpadają w pułapki błędnych interpretacji, które nie tylko im samym, ale także innym mogą wyrządzić duchową krzywdę. Najważniejsze przesłanie Jezusa brzmi jednak jasno: bądźcie gotowi, bo czas ten przyjdzie niespodziewanie. Ta gotowość to nie śledzenie znaków na niebie, lecz życie pełne miłości, miłosierdzia i wiary. To przyjmowanie sakramentów, modlitwa i niesienie pokoju innym. To wierność Bożemu Słowu, które już teraz daje nam wszystko, czego potrzebujemy, by osiągnąć zbawienie. Jezus mówił Marii Valtorcie, że Jego czas nie jest naszym czasem, a Jego plany są nieskończenie mądrzejsze od ludzkich. Przypominał, że każde proroctwo spełnia się we właściwym momencie, choć często w sposób niezrozumiały dla nas. Dlatego wzywa nas do zaufania, do wiary w to, że Bóg działa zawsze dla dobra swoich dzieci. Na zakończenie chcemy zadać wam pytanie: czy jesteście gotowi na ten dzień? Gotowość nie oznacza lęku, ale życie w stanie łaski, życie pełne miłości do Boga i bliźniego. Jezus obiecuje, że szczęśliwi są ci, którzy wierzą, nie szukając dowodów. Bądźmy jak oni, ufający, pokorni i wpatrzeni w Chrystusa. Niech ten film będzie dla nas wszystkich przypomnieniem, że koniec świata nie jest końcem miłości Boga do człowieka. Jest początkiem wieczności, do której już teraz jesteśmy zapraszani. Bądźmy gotowi, czuwajmy i żyjmy tak, jakbyśmy każdego dnia mieli spotkać się z naszym Panem.